Widzicie? Tak, powracam na YouTube'a. No wreszcie, bo tak sobie siedzę, nudzę się i myślę sobie w coś pogram, patrzę, 21 subskrypcji, to ja mówię, oho, tak długo mnie nie było i tyle subskrypcji, że muszę to nagrywać. No to zagramy sobie w... Nie wiem. Wargaming. No, wpisujecie sobie Wargames. Games i macie. Trochę już to grałem, zdobyłem parę postaci, żeby nie było tak nudno. Parę osób mi napisało, że nie, Brawl Stars jest słaby. To mówię wam tak. Początkowa postać to jest ta. Potem jest ten goryl. Potem ten, ten, to, to. Najpierw zdobyłem tego, potem tego, potem to, potem tego, potem tego, potem tego. Jeszcze jeden muszę zdobyć. I będę miał wszystkich. I może mi się uda zdobyć, bo po prostu wbijam level. Ale nie wiem, za który level jest ta ostatnia chyba postać. Gdzie... Mi się wydaje, że ktoś mi mówił, że jest 10 postaci. Mi się wydaje, że 6. No a mam 5. Więc fajnie. A co byście powiedzieli na nową serię Minecraft? No już tam grałem na live'ach sobie z osobami. O nie, lag. Nienawidzę lagów.
Szczerze nie wierzę, nie, ale tak jej, będę miał dużo subskrypcji i tak z początku mało, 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 mało i tak, a już nie chce mi się nagrywać. Po jakimś pół roku albo rok, po paru miesiącach, nie powiem szczerze po ilu, 21 subskrypcji. To ja mówię, dobra, skoro tak dużo osób lubi mój kanał, to nagrywam 21 albo 22. Około 10 subów co 3 miesiące. Bum, strzelam. Dobra, zaczynamy gierę. A, mój totalny nick. Sam go niedawno go wpisałem. Bum. I pyk. O nie, tu są te bazy. Słyszycie, jaki to jest fajny dźwięk? Szczerze, gdyby to były flagi, to by było fajnie. Bo z tym to jeszcze 4 minuty czekać. A, lagi. Tak. Mam duże lagi. O. Koniec lagów. Weź nasze. Ale cenie i benie. Lagi, nie mogę stąd przejść. A. To.
Sztos. No ja nie mogę. Dobra, to zagramy sobie w Minecraft. W ogóle to nagranie jest. Cześć, witajcie. Dzisiaj gramy w Robloxa. Tycoon Marvela, czy coś takiego. Aha, lag. Co to mi się włącza? Star Warsy. Można to... Nie, nie jestem sam. Piszcie, kogo wy byście wybrali. Tych o. To ja chyba tego. Zero za zero. No już 200. A, czyli to samo też puszcza. Się dziwiłem czemu. A mam i 300. I nawet stówkę. Mogę mieć. Ją. No 800 czy tam 700. Zobaczymy, o co w tym chodzi. Nie wiem. Ale lag był.
Ja chyba wiem już, co to jest. Tamto, tamto. To i tutaj 1500. Ale do beki. A, to ja. Ja najchętniej bym brał się już za górę, ale wolę skończyć cały Tycoon. Ech, zobaczymy, jak tam będzie. Czy dobrze nam będzie się przegrał, czy jak. Nie wiem. Łe. Może Love Game. I co? To miało być Avengers. Mówmy się, Avengers. Cześć, witajcie. Dzisiaj gramy w Roblox. Tycoon. Ja. Muszę coś zobaczyć tu. Off. Off, no, no. Off, no, off. Off, off. Nie wiem. No.